Witajcie, moi drodzy. Wydarzenia, które za chwilę wam przedstawię, miały miejsce w Pabianicach w dwa tysiące jedenastym roku. Urszula i Krzysztof poznali się pod koniec lat siedemdziesiątych. Dwudziestosześcioletni wówczas Krzysztof był od niej o pięć lat starszy. Już od początku byli w sobie zakochani. Każdy kolejny miesiąc utwierdzał ich w tym, że są ze sobą szczęśliwi i mają wiele wspólnych planów. Urszula chciała pomagać innym, angażować się społecznie, pragnęła zostać nauczycielką. Podobne podejście miał Krzysztof, wtedy już praktycznie kończył studia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku stanęli na ślubnym kobiercu. Bardzo cieszyli się, że są razem i wspólnie będą realizować swoje pasje i marzenia. Zamieszkali w Pabianicach, w jednej z kamienic w centrum miasta. Młoda kobieta studiowała już pedagogikę specjalną w Łodzi. Krzysztof wkrótce rozpoczął pracę w jednej z pabianickich szkół jako nauczyciel historii. Dobrze sobie radzili i krok po kroku realizowali wspólne cele. Niespełna dwa lata później na świat przyszedł ich syn, Maciej. Dzięki pomocy swoich bliskich mieli łatwiej w życiu codziennym, a Urszula dobrze radziła sobie z wychowywaniem pociechy. W tamtym czasie nie miała dość łatwo, ponieważ studia także wymagały czasu i zaangażowania. Jednak przy wsparciu bliskich udało jej się to wszystko połączyć. Rozwijała swoje kwalifikacje i zdobywała nowe doświadczenia. Krzysztof również angażował się w zwykłe codzienne obowiązki. Kolejne miesiące, a potem lata pokazały, że radzili sobie całkiem dobrze. Mogli na siebie liczyć i przy tym rozwijali karierę zawodową. Urszula przez cały czas zdobywała nową wiedzę i nieustannie się kształciła. Nauczyła się między innymi języka migowego. Praktycznie od zawsze chciała pomagać najmłodszym. Podjęła pracę w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Łodzi. W tamtym też czasie ukończyła pedagogikę specjalną w specjalizacji surdopedagogiki. W owym ośrodku niezwykle angażowała się w pomoc innym. Miała wiele ciekawych pomysłów i rozwiązań, które później usprawniły edukację dzieci niedosłyszących. Wiele osób jej ufało i widać było, że pokładają w niej nadzieję.
Niedługo potem wraz z innymi nauczycielami utworzyła ośrodek wczesnej interwencji dla dzieci niepełnosprawnych. Zaś we wcześniej wspomnianym specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym awansowała na stanowisko kierownicze. Przy tym wciąż rozwijała kwalifikacje i kompetencje. Natomiast Krzysztof w szkole, w której pracował, został dyrektorem. Zdecydowanie więcej czasu niż zazwyczaj spędzali w pracy, ale czuli w tym powołanie. Czas wolny starali się spędzać wspólnie z synkiem. W okresie wakacyjnym lubili wyjeżdżać w inne, z reguły bardziej ustronne rejony Polski. Dla innych byli przykładnym małżeństwem. Wyglądali na szczęśliwych i cieszących się życiem. Jak wcześniej wspomniałem, mieli mieszkanie w jednej z kamienic w centrum miasta. Sąsiedzi mieli o nich bardzo dobre zdanie. Często widzieli ich, jak idą wspólnie, trzymając się za rękę do kościoła, czy na zwykłe codzienne zakupy. Nigdy też nie słyszeli, aby dochodziło pomiędzy nimi do kłótni. Dla swojego syna chcieli jak najlepiej. Pragnęli, aby również ukończył studia i zdobył dobrą pracę. Krzysztof lubił wypić tylko wtedy, gdy spotykali się w rodzinnym gronie lub ze znajomymi. Natomiast Urszula bardzo niechętnie sięgała po alkohol i wolała tego unikać. Z Pabianic do Łodzi nie było daleko. Urszula codziennie tam dojeżdżała, a chęć niesienia pomocy innym sprawiała jej ogromną satysfakcję. Od dwa tysiące trzeciego roku, kiedy powstała Wyższa Szkoła Pedagogiczna w Łodzi, czterdziestosześcioletnia wtedy Urszula została tam kierownikiem i wykładowcą takich kierunków jak wczesne wspomaganie rozwoju, wczesna interwencja, terapia pedagogiczna, terapia zajęciowa i oligofrenopedagogika. W tamtym też czasie została autorką podręczników matematyki dla osób niedosłyszących. Była osobą na odpowiednim stanowisku, zawsze można było na nią liczyć. Wkrótce też współtworzyła Polskie Towarzystwo Surdopedagogiczne. Angażowała się w wiele akcji, które miały na celu ułatwić niepełnosprawnym dzieciom naukę, ale przede wszystkim im pomóc. W podobnym czasie przyczyniła się do powstania Centrum Terapii Dziecka w Fundacji Jaś i Małgosia w Łodzi, gdzie tam zaczęła pełnić stanowisko wicedyrektora. Utworzyła również i koordynowała systemem wczesnego wspomagania rozwoju w owej fundacji. Z tego też powodu wiele zajęć i obowiązków, za które czuła się odpowiedzialna, zabierało jej sporo czasu. Jednak wspólnie z mężem potrafili podzielić obowiązki, a wiele osób, które znało ich chociażby z widzenia, miało o nich bardzo dobre zdanie.
Urszula starała się także pomóc dzieciom niepełnosprawnym w Pabianicach. Poprzez jej działanie w jednym z przedszkoli miejskich utworzono dodatkową specjalistyczną kadrę, ale też wyposażono przedszkole w bardzo potrzebny specjalistyczny sprzęt rehabilitacyjny. Kiedy ich syn dorósł i rozpoczął studia, bardzo się cieszyli z tego powodu. Wspierali go, a on mógł na nich liczyć. W tym czasie zaczęli coraz częściej opiekować się matką Krzysztofa. Starsza kobieta miała już swoje lata i była schorowana. Mniej więcej w tamtym czasie zdecydowali się mieć owczarka niemieckiego. W kolejnych latach ich syn skończył studia, znalazł dobrą pracę, a niedługo potem ożenił się i wyprowadził. Urszula coraz częściej zajmowała się teściową. Chciała dla niej jak najlepiej. Przy tym wciąż utrzymywali dobry kontakt z synem. Wkrótce Krzysztof zdecydował się odejść na emeryturę. Na początku dwa tysiące jedenastego roku matka Krzysztofa zmarła. Jej bliscy bardzo to przeżyli. Czuli wielką pustkę, którą nie dało się niczym zastąpić. Ponad pół roku później, a dokładniej na początku sierpnia, Krzysztof i Urszula wyjechali trochę odpocząć na Mazury. Tam mogli się wyciszyć i zregenerować. Bez wątpienia potrzebowali takiego wypoczynku. Była środa, dziesiątego sierpnia. Tego dnia ich wspólny urlop dobiegał już końca. W godzinach popołudniowych wyjechali do Pabianic. Wieczorem byli już na miejscu. Tuż przed domem zajechali na chwilę do pobliskiego sklepu. Niedługo potem byli już obok kamienicy, w której to mieszkali. Razem zanieśli torby, a w domu powoli się rozpakowywali. Wydawało się, że tego wieczora już nic złego się nie wydarzy. Niestety jednak było inaczej. Około godziny dwudziestej drugiej straż pożarna odebrała niepokojące zgłoszenie. Był to Krzysztof. Zdenerwowany poinformował służby o tym, że jego żona leży na podłodze w kuchni i przy tym nie daje praktycznie żadnych oznak życia. Wyjaśnił, że w okolicach jej serca widoczna jest plama krwi. Przyznał, że pomylił się wybierając ten numer, ponieważ był tym wszystkim bardzo przejęty. Niebawem na miejscu pojawiło się pogotowie. Medycy natychmiast podjęli akcję reanimacyjną, lecz Urszuli nie udało się uratować.
Kilkanaście minut później w ich mieszkaniu pojawiła się policja. Funkcjonariusze przebadali alkomatem Krzysztofa. Mężczyzna miał wówczas zero przecinek osiemdziesiąt dwa promila. Wkrótce też pojawił się prokurator. Krzysztofa przewieziono na komisariat, gdzie tam został przesłuchany. Na miejscu dokładnie tłumaczył śledczym, że niczego złego nie zrobił. Prosił, aby nie kierowali wobec niego podejrzeń. Wyjaśnił, że gdy wracali z Mazur, to już wtedy narastało pomiędzy nimi napięcie. Potem zajechali do sklepu na zakupy. Tam kupił sobie butelkę wódki. W mieszkaniu usiedli przy stole i rozmawiali. Był zmęczony podróżą, dlatego postanowił nalać sobie do kieliszka alkohol. Twierdził, że żona miała do niego pretensje, ale poprosiła go, by nalał jej jeden kieliszek. Sam wypił ich kilka. Później rozpętała się awantura. Uważał, że niespodziewanie do niego podeszła i zaczęła wymachiwać przed nim rękoma. Cytuję: miała dzikie oczy i pianę w kącikach ust. Chciała wyjść z mieszkania po papierosy. Był tym wszystkim przestraszony, dlatego ściągnął jej okulary, aby nie wyszła. Na dodatek w natłoku emocji podbiegł do niej pies, który ugryzł ją w rękę. Wówczas nieco się wystraszyła i poszła do kuchni, aby opatrzyć ranę. Przejęty tą sytuacją poszedł za nią, ale nie potrzebowała jego pomocy. Postanowił więc wrócić do pokoju, gdzie usiadł na kanapie i włączył telewizor. Po kilku minutach usłyszał wycie psa. Prędko więc poszedł do kuchni. Zobaczył, że Urszula stoi obok blatu i chwieje się na nogach. Według zeznań położył ją na podłodze i próbował ocudzić, jednak bez rezultatu. Miała bladą twarz i nic nie mówiła. W okolicach jej serca zauważył plamę krwi, którą po chwili próbował zatamować. Wyjaśnił, że bardzo kochał żonę i nie byłby w stanie dopuścić się takiego czynu. Przyznał, że już od kilku lat Urszula stała się nerwowa. Zwłaszcza od kiedy syn się wyprowadził i zaczął wieść samodzielne życie. Wówczas dochodziło pomiędzy nimi do zgrzytów, a Urszula w złości nieraz mówiła, że zrobi sobie krzywdę. Mimo to mężczyzna został zatrzymany w tymczasowym areszcie. Tymczasem technicy ustalili, że kobiecie zadano jeden precyzyjny cios w serce. Zabezpieczono nóż kuchenny, który znajdował się w stojaku na blacie kuchennym. Był dokładnie umyty. W niedługim czasie przeprowadzono wizję lokalną. Natomiast wyniki sekcji potwierdziły ustalenia funkcjonariuszy. Kobieta zmarła w wyniku rany serca zadanej ostrym narzędziem.
Dalsze przeprowadzone badania, przede wszystkim na nożu, na którym ustalono, że znajdowała się krew Urszuli, nie znaleziono konkretnych dowodów, które mogłyby wskazywać winę podejrzanego. Natomiast znaleziono na owym nożu linie papilarne, lecz nie należały one do Krzysztofa. Ciężko też było ustalić do kogo, ponieważ nóż został bardzo dokładnie umyty, w wyniku tego ślady były częściowo rozmazane. Mimo to kilka miesięcy później do sądu wpłynął akt oskarżenia, a piętnastego października dwa tysiące dwunastego roku w Sądzie Okręgowym w Łodzi rozpoczął się proces Krzysztofa. Oskarżycielami posiłkowymi był brat i siostra Urszuli. Natomiast w jednej z ław widowni usiadł Maciej. Kiedy na sali pojawił się oskarżony, wyglądał na bardzo przejętego. Widać było, że okres aresztu bardzo źle na niego wpłynął. Prokurator odczytała akt oskarżenia i tutaj przytoczę fragment wypowiedzi. dziesiątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, działając z bezpośrednim zamiarem, pozbawił życia Urszuli. Ugodził ją nożem w serce. Potem także prokurator przyznała, że nie ma bezpośrednich dowodów wskazujących na jego winę, aczkolwiek są poszlaki oraz dowody pośrednie. Z kolei oskarżony przed sądem nie zmienił zdania i wciąż utrzymywał, że niczego nie zrobił i nie jest winny tej tragedii. Nie chciał odpowiadać na pytania prokuratora. Prosił również sąd o odczytanie jego wcześniejszych zeznań z momentu postępowania. I tutaj przytoczę fragment wypowiedzi oskarżonego. Mogę mylić i mieszać fakty, ale nie miałem w ręce noża i nie zabiłem żony. Wówczas był bardzo poruszony i ze łzami w oczach opowiadał o małżeństwie. O swojej żonie mówił, że była niezwykle dobrym człowiekiem. Prokurator nieustannie twierdziła, że oskarżony próbuje uniknąć odpowiedzialności. Niemniej biegła sądowa była zdania, że Urszula mogła targnąć się na własne życie, zadając sobie jeden precyzyjny cios. Mogło to być wywołane nagłym impulsem. Przekonywała, że to mało prawdopodobne, ale mogła tak postąpić, czyli umyć nóż i odstawić do stojaka. Według biegłej kobieta mogła mieć jeszcze świadomość przez kilka kolejnych minut. Proces nie był łatwy, ponieważ w drodze postępowania nie pojawiły się istotne dowody. I tutaj chciałbym przytoczyć słowa jednego z sąsiadów, który kilka dni po tragedii wypowiedział się lokalnej prasie.
Cytuję. To była kochająca się para. Między nimi zawsze było spokojnie. Pod rękę chodzili na zakupy. W zeszłym roku kupili nowe auto. Mają dorosłego syna Macieja. Ożenił się i wyprowadził. To ludzie wykształceni i na poziomie. On był dyrektorem szkoły, uczył też historii. A Ula wykładała, pisała książki. Nawet jedną nam podarowała. Prokurator domagała się wobec oskarżonego kary piętnastu lat pozbawienia wolności. Z kolei obrońca prosił sąd, aby go uniewinnić. W poniedziałek, ósmego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w Sądzie Okręgowym w Łodzi został ogłoszony wyrok. sześćdziesięciojednoletni wtedy Krzysztof został uniewinniony. I tutaj przytoczę słowa sędziego. Kluczowe pytanie, na które musiało odpowiedzieć śledztwo, brzmiało: kto trzymał nóż? Były na nim ślady krwi i linii papilarnych. Krew należała do Urszuli, ale odciski palców nie należały do jej męża. Jest prawdopodobne, że trzymała go sama pokrzywdzona. Rana zadana była poziomo. I tak biegnie kanał rany w stosunku do osi ciała. Nóż trzymany w prawej własnej ręce wykonuje ruch w poziomie i zagłębia się prosto w serce. Brzmi to nieprawdopodobnie, że sama wbiła sobie nóż w serce, ale jest to możliwe. Biegła nie wykluczyła, że pod wpływem impulsu, tego co działo się w jej głowie, zdecydowała się na takie desperackie zachowanie. Po wyciągnięciu noża można żyć kilka, kilkanaście minut i być świadomym. Nie można więc wykluczyć, że Urszula opłukała nóż. Wyrok nie był prawomocny. Zarówno prokurator, jak i pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych zapowiedzieli apelację. Domagali się uchylenia wyroku i ponownego rozpoczęcia procesu w pierwszej instancji. Według nich sąd podjął zbyt pochopną decyzję, którą należy jeszcze raz wnikliwie rozpatrzyć. Kilka miesięcy później, w czwartek, dwudziestego szóstego września dwa tysiące trzynastego roku, Sąd Apelacyjny w Łodzi uchylił wcześniej orzeczony wyrok i podjął decyzję o ponownym rozpoznaniu sprawy przez sąd pierwszej instancji. I tutaj przytoczę słowa prokuratora. W tej sprawie nie ma bezpośrednich dowodów winy oskarżonego, bo w mieszkaniu oprócz niego i pokrzywdzonej nikogo nie było. Zgromadzone dowody pośrednie i poszlaki układają się jednak w logiczną całość i prowadzą do ustalenia stanu faktycznego. Jednak Krzysztof nie doczekał się kolejnego procesu, ponieważ kilka dni później po ogłoszonym wyroku zmarł.
Według prokuratury rejonowej w Pabianicach zgon nastąpił z przyczyn naturalnych. Dlatego też sprawa została umorzona. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Oczywiście jak zawsze czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie również, aby w komentarzach zachowywać odpowiednią kulturę. Dziękuję za wysłuchanie. Życzę wam, moi drodzy, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i do usłyszenia.